Cześć, zapraszam Was na turbo szybką wycieczkę na Równicę.
Cześć kochani, witamy się z Wami z bardzo krótkiego szlaku na Równicę. Tutaj udało nam się podjechać. Nie wiemy, czy tutaj możemy parkować, <laughs> ale tu zaparkowaliśmy, tam niżej jest parking. Ogólnie to, jeżeli byście chcieli, to możecie nawet zaparkować tutaj w tym dwórku, tylko że tam trzeba być klientem. Z tego, co mąż mówił, to mamy tylko 1 kilometr do przejścia, ale dzisiaj przyjechaliśmy ze Stargardu, więc mogliśmy sobie pozwolić tylko na taki krótszy szlak. Zapomniałam dodać, że idziemy żółtym szlakiem. No a tutaj z tyłu to pięknie. Miał padać deszcz. Także nie ma co się sugerować tymi prognozami, naprawdę. Prawdopodobnie to jest ostatni <laughs> odcinek do pokonania. Wreszcie trochę śniegu się pojawia, ale wesoła taka plucha się robi. Po 15 minutach i 700 metrach jesteśmy na szczycie. Szczyt jest zalesiony, więc dużo lepsze widoki są ze szlaku niż z samego szczytu. Chłopaki jeszcze odpalają drona, żeby trochę polatać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale no, panorama jest niesamowita.
Cała wycieczka zajęła nam około 25 minut. Jeżeli jednak planujecie zatrzymać się jeszcze w restauracji, doliczcie sobie około godziny. Do zobaczenia następnym razem.